Dobrze, jesteśmy w Hiper i chciałam wam pokazać tutaj różne ozdoby świąteczne, one są przepiękne. Tu mamy choineczki, życia iść, ale jest dużo ludzi, więc się chowam. Z szyszkami. A tutaj są takie na pniu, tutaj takie mniejsze. O, te też są ciekawe. Świerki.
Coś nie tak.
O, i właśnie tego dużego renifera chciałam.
A tu jest coś nie tak.
Czemu?
A tu się coś kręci w środku, co to jest?
A, 289 zł jednak.
Co tam się kręci w środku?
No nie wiem, a czemu?
No jakby czegoś brakowało właśnie.
No a tu?
No tutaj tego nie ma.
To nie mają. O, i te kominki LED mi się też podobają, też bym jeden chciała, ale właśnie ten dłuższy.
Co tam? A tu czegoś brakuje? Czego? A nie, to jest schowane w tym styropianie.
Ale no nie jest uszkodzony, nie?
W sensie, ej, czekaj, bo zawiedzieć zrobimy.
O, te są fajne, nie? Właśnie.
No wiem, że niedźwiadki fajne, ale jeszcze farbę mieliśmy zobaczyć.
Tak. O, farbę, tak. O, to są mniejsze, za 89.
O, jednorożce, ale super, szkoda, że nie mamy córki.
O, tu jest mnóstwo światełek do wyboru. LEDowych. I pod gniazdko 230, a tutaj chyba na baterię.
Zgubiliśmy się tuż.
Kolorowe, białe światło, ciepłe światło, girlandy.
Na tym się tak wiesi. Tak między nóżki musisz włożyć? O.
Hej, dzień dobry. Dzisiaj jest poniedziałek. Właściwie po Black Weekendzie. Z tego miejsca przede wszystkim bardzo bym chciała podziękować za wszystkie zamówienia, bo było tego dużo. Sporo sprzedało się kosmetyczek, zestawów pędzli, też pełnych zestawów pędzli i bardzo dużo torebek Kroko. Także fajnie. W ogóle właśnie teraz jest godzina 14 prawie i skończyłam pakować paczki i wszystkie też już nadałam. Także czekajcie na swoje przesyłki. Na dniach na pewno do Was dotrą. No i cóż, ja dopiero zabieram się za gotowanie. Aha, no i czekamy oczywiście na nowości. W ogóle tak samoopalacz też nałożyłam dzisiaj na siebie, więc mogę mieć plamy na rękach albo gdzieś tam na ciele. Dzisiaj nałożyłam taki akurat konkretny, więc <laughs> nieważne. I czekamy na nowości, jak zwykle mamy opóźnienia, co mnie też bardzo denerwuje, no ale musimy czekać. Mam nadzieję, że nie, no przed świętami chyba zdążymy, ale no to są rzeczy, na które już ja nie mam wpływu. W ogóle tak, jeśli chodzi o Black Week, Black Weekend i te wszystkie wyprzedaże, promocje, to powiem Wam, że ja właściwie skusiliśmy się na jedną rzecz, na bilety do Suntago. To jest taka kraina basenów pod Warszawą. Suntago, park wodny i to jest Wręcza, Nowy Świat, to jest pod Warszawą. Dajcie znać, czy ktoś z Was był i czy Wam się podobało. To jest coś na kształt jakby Tropical Island, które jest w Niemczech, pod Berlinem. W Tropical Island byłam dwa razy, będąc dzieckiem albo jak byłam nastolatką, coś takiego i bardzo mi się podobało, natomiast to już było lata temu. I to Suntago w Polsce jest coś na kształt tego Tropical Island, ale jest chyba, z tego co wiem, mniej tak okazałe jak Tropical Island. I to jest park wodny. Ceny normalne, bez żadnych promocji, rabatów za 3 osoby, czyli 2 osoby dorosłe i Adaś. Płaciłabym 420 zł, coś takiego, to jest na cały dzień i tylko strefa Jamango, czyli ta podstawowa strefa, a jeszcze jest strefa relaks i strefa saunaria. Tylko że tam nie mają wstępu dzieci, więc stwierdziłam, że bez sensu, żebym brała sobie tę strefę, jak i tak z Adasiem tam nie wejdziemy. Więc wzięłam tylko tę podstawową strefę, więc za naszą trójkę byłoby 420, ale była mega okazja, bo Z okazji Black Weekend było minus 40% aż, więc zapłaciłam 250 zł z groszami za cały dzień za naszą trójkę, więc niedługo sobie tam pojedziemy. I to jest właściwie taka jedyna rzecz. Upolowałam też buty, ale właściwie to tylko i wyłącznie dlatego, że była wyprzedaż letnia, więc to jakby nie miało żadnego związku z Black Weekend czy tam Black Friday. I to są buty letnie z Massimo Dutti. Bardzo ładne. Tutaj Wam wstawię zdjęcie, bo już właściwie nie chce mi się tego wyciągać. Ale podobne mam też sandałki takie beżowe z Massimo na identycznym korku. Te w ogóle, te czarne są niższe o 1 cm. Korek jest stabilny. No czarne, klasyka. Brakowało mi też takich butów właśnie czarnych, klasycznych. I wiem, że będą wygodne, bo w tych sandałkach beżowych często chodziłam, nawet spędziłam całą noc na weselu i naprawdę stopa, nic mnie nie bolało, nie miałam żadnych ran, więc pomimo tych cieniutkich paseczków naprawdę dobrze się bawiłam i też mięciutkie są te buty, więc podeszwa, stopy, no super pracowała, więc jestem naprawdę zadowolona z tych butów z Massimo Dutti, więc wzięłam sobie teraz z wyprzedaży, tym bardziej, że na te czarne buty polowałam latem, natomiast spóźniłam się, bo szybko rozmiarówka się wyprzedała, a teraz jak jest wyprzedaż, rozmiarówka się uzupełniła i te buty jeszcze są dodatkowo w przecenie, więc fajnie. I w ogóle plan jest taki, że właściwie to teraz na grudzień to chcemy zrobić szafę Adasiowi, bo tam mamy w pokoju dosyć taką dużą i głęboką wnękę, którą całą chcielibyśmy zabudować. Ja już Wam chyba o tym kiedyś mówiłam, natomiast to też odwlekaliśmy w czasie i właściwie zrobimy to teraz. Materiały już nawet zostały zamówione przez mojego męża. I nie zgadniecie, w jakim kolorze wybrałam fronty. To będą fronty oliwkowe, bo ściany są bardziej takie beżowe, kawa z mlekiem, coś takiego. I fronty będą oliwkowe, będą też na środku półki, na których będzie można poustawiać albo zabawki na ten moment, albo książki przyszłościowo. Teraz też mamy dużo książek, więc na pewno poukładamy tam półki i te półki będą w strukturze drewna, więc to drewno z frontami oliwkowymi będą się ładnie łączyły, a jeśli chodzi o dodatki, będę zamawiać uchwyty chromowane, czyli srebrne. A z doświadczenia już wiem, że też kolor oliwkowy z chromowanymi elementami wygląda pięknie i tak szlachetnie, bo mamy ścianę oliwkową właśnie w łazience tutaj na dole i no fantastycznie to wygląda.
No i te meble, te fronty będziemy zamawiać, bo fronty nie są zamówione, tylko na razie są zamówione korpusy, bo na fronty jeszcze nie dostaliśmy wyceny. I fronty zamawiamy zwykłe, gładkie, laminat, najtańsze jakie się da, bo no mówi się, że dzieci bardzo mocno niszczą meble w tak młodym wieku. Czy Adaś zniszczy, nie wiem, nie mam pojęcia, więc na razie zamawiamy takie, ewentualnie później jak będzie nastolatkiem albo dorośnie, no to wtedy ewentualnie wymienimy mu tylko fronty. Ale zakładam, że to bardzo ładnie wyjdzie, więc nie wiem, czy Adaś zniszczy meble. No tak się mówi, nie? Że dzieci niszczą, czy tam malują kredkami, czy kredami, albo grają w piłkę, to wiecie, a tu się coś uderzy, coś się zniszczy, coś tam pęknie. Więc nie chcemy stawiać na nie wiadomo jak drogie meble, drogie fronty frezowane, nie wiadomo jakie, tylko po prostu zwykłe, gładkie laminat. I one będą matowe, no i właśnie te chromowane elementy i te półki w strukturze drewna. Myślę, że to będzie ładnie wyglądało. Jak będziemy to robić, to też Wam będę to pokazywać. Tak jak mówię, korpusy są zamówione, więc myślę, że jakieś 2 tygodnie będziemy czekać na to i będziemy to montować. Tak samo, w związku z tym, że chcemy zrobić też te meble u Adasia, będziemy robić też pralnię, bo tam też brakuje zabudowy. I natomiast tam wymyśliłam trochę inaczej. Kolor oliwkowy też będzie, ale będzie to kolor ścian. Zupełnie taki sam, jak tutaj mam na dole w łazience. Myślę, że albo dzisiaj może pojedziemy do Castoramy, albo mój mąż gdzieś tam sam podjedzie i kupi właśnie farbę Dulux, to się nazywa stylowe kaki. Piękny oliwkowy odcień, także pomalujemy całe ściany. Natomiast jeśli chodzi o mebelki, będą białe, białe fronty, też zwykłe laminat gładkie. A blat będzie, chciałabym, żeby był taki marmurkowy i jasny, ale w połączeniu z szarością, tak żeby to pasowało do podłogi. Bo jeśli chodzi o podłogi, no to tak jak tutaj widzicie, one są jasne, ale z elementami szarości, więc chciałabym, żeby w pralni ten blat pasował do tego, co jest na podłodze. Także ściany oliwkowe, fronty białe, to będzie bardzo ładnie ze sobą kontrastowało. I też jak to będziemy robić, to Wam to oczywiście pokażę. Akurat korpusy na te meble chyba mój mąż dzisiaj będzie zamawiał, nie wiem. Więc też poczekamy 2 tygodnie, albo to przyjdzie razem, albo osobno, nie wiem. I też zrobimy, ponieważ tam jest też pokój kotów, one tam mają jedzenie, mają swoją kuwetę, czasami tam śpią, to zrobimy też taką specjalną wnękę, żeby zmieścić tam kuwetę, czyli zrobimy to też trochę pod koty. I myślę, że to będzie fajnie. Oczywiście suszarkę chcemy zrobić nad pralką, to też będzie zabudowane, ale już bez frontów, tylko to będzie na wierzchu.
No, więc myślę, że będzie ładnie i już nie mogę się tego doczekać. Także na grudzień właśnie takie plany, że wykańczamy dwa pomieszczenia i robimy właśnie te meble, bo już wypadałoby to, już wypadało dawno to zrobić, ale robimy to teraz. Trudno, że teraz materiały są drogie, ale no już nie będziemy czekać, bo te materiały już chyba raczej nie stanieją, jeśli chodzi o drewno. Więc nie będziemy czekać, zamawiamy już teraz, tym bardziej, że Adaś ma w styczniu urodziny, więc to też będzie miał trochę na urodziny. To znaczy też brakuje nam miejsca, jeśli chodzi o kurtki. Myślę, że tam trochę kurtek popakujemy, bo będziemy też robić drążek. No wiecie, taka bardzo ogromna, ogromna szafa, ogromna zabudowa dla Adasia, zarówno właśnie pod ubrania, pod książki, pod zabawki i tego typu rzeczy. I myślę, że też jego łóżko przemaluję na kolor oliwkowy, tak mi się wydaje, bo to nie będzie pasowało. I myślę, że też będę zamawiać zasłony oliwkowe do jego pokoju. Będę tam wymieniać zasłony i firany.
Hej, dzień dobry. Dzisiaj mamy kolejny dzień i udało mi się wybrać, słuchajcie, wszystkie materiały do mebli. Tutaj leżą przede mną próbki, więc pokażę Wam, co wybrałam i też w jakim wykończeniu. I tak, zaczynając od pokoju Adasia i jego zabudowy dużej szafy, no to tak, szafa będzie miała fronty w kolorze oliwkowym, tak jak tutaj widzicie. Próbniki są tej marki, tak jak widzicie. Więc no fajnie to wygląda, ładnie się światło odbija, taki kolor matowy, ciemna oliwka i do tego będą półki w strukturze drewna, czyli coś takiego. Albo wybrałam ten, albo ten, już właściwie mój mąż ma to gdzieś tam na kartkach zapisane, ale będziemy łączyć właśnie ten kolor ze strukturą takiego drewna. Nie chcę, żeby było ani za ciemne, nie chcę też, żeby było to drewno zbyt szare, zbyt jasne. Myślę, że te odcienie, ta struktura wygląda dosyć neutralnie, więc będzie to ładnie się ze sobą łączyło. Plus do tego chromowane elementy, czyli uchwyty, takie dosyć proste, aczkolwiek ja będę to dopiero jeszcze szukać. Półki, na półkach będą książki, zabawki, zobaczymy, co tam uda nam się poukładać. Idąc dalej, jeśli chodzi o pralnię, no to ściana będzie miała kolor oliwkowy, mniej więcej taki odcień w sumie jak tutaj widzicie na tym próbniku. I okazuje się, że biel potrafi mieć kilka swoich odcieni i wybrałam biel alpejską. Biel alpejska to mniej więcej będzie taki kolor jak tutaj u mnie frontów w kuchni. Biel alpejska w przypadku frontów do pralni, a blat to będzie stiuk antyczny. W sumie podobne, no tak nie do końca, ale wybrałam coś takiego. I z kolorem ściany oliwkowej i białe fronty, to myślę, że to będzie też to jakoś w miarę wyglądało. I to też jest jakby ta sama marka, stiuk antyczny. Nawet całkiem spoko to wygląda. Zastanawiałam się nad ciemnym kolorem, ale tutaj tego nie ma. Nad czymś innym się jeszcze zastanawiałam, ale stwierdziłam, że jednak jaśniejszy blat do tej oliwkowej ściany będzie lepiej wyglądał niż ciemny. Więc taki jest mój wybór. Materiały pozamawiane. O, a tutaj kolejna kolekcja świeczek. Byliśmy ostatnio w Action i w Action byłam, słuchajcie, po raz pierwszy.
Action jakoś szczególnie nie powaliło mnie na nogi. Dużo bardzo tanich rzeczy, naprawdę jest tam tanio i można sporo rzeczy ciekawych w niskiej cenie upolować, jak chociażby świeczki. Ja, słuchajcie, skusiłam się na świeczki, ponieważ takie duże pojemności kosztowały około 20 zł, maksymalnie 25 zł i wyglądają naprawdę całkiem ładnie, więc się skusiłam, ale akurat a propos świeczek, powiem Wam, że nie do końca jestem zadowolona z tych, jak palą się właśnie te z tym takim knotem, nie wiem jak to nazwać, drewnianym, takim płaskim, szerokim, dlatego że płomień tych świeczek jest tak słaby, to wygląda tak beznadziejnie, że powiem Wam, że drugi raz tej świeczki już bym nie kupiła. Dobra, tu się niech rozpali, zobaczymy, jaki będzie ten płomień, więc jak to, o widzicie, już gaśnie ten płomień i jest naprawdę taki, że ledwo tu się coś pali, ledwo daje ten płomień jakiekolwiek światło. Natomiast dużo lepiej palą się te świeczki o właśnie w tym brązowym szkle. Ja akurat sobie wzięłam tutaj lawendową. I tutaj płomień jest ładny, duży, tutaj knot jest tradycyjny. Więc te warto. Jeśli chodzi o zapach, jest delikatny, ten cynamonowy mi się podobał, ładnie to pachnie, ale tak delikatnie, nie jakoś zbyt intensywnie, więc udusić się tym nie udusicie. No myślę, że te świeczki będą się paliły długo, bo no ten płomień nie jest jakoś specjalnie okazały, ten płomień nie daje tyle jakby światła, co to, nie wiem, czy to w ogóle jest widoczne na kamerze. Tutaj tego światła jest sporo, tutaj jest mało. Nie wiem, jeszcze wieczorem ewentualnie bym musiała Wam pokazać. W każdym razie no wzięłam świeczki, bo ja dosyć sporo świeczek wypalam. Tutaj już mi się kolejna kończy, tutaj też już mam resztkę, tutaj też już mam resztkę, a ja lubię tworzyć sobie tutaj taki klimacik, więc na ten moment tutaj jest bałagan, więc za chwilę to sobie poustawiam. Powoli wyciągam też, słuchajcie, ozdoby świąteczne. Tutaj mam samochodzik, który został zniszczony i połamany przez Adasia, ale mój mąż skleił ten samochodzik. Ale jest bardzo... Chyba pamiętam, w Leroy go kiedyś kupowaliśmy. Jest śliczny, więc tak, świeczki sobie zostawię, niech one się palą, zobaczę jak... Chociaż nie wiem, ale... No nie wiem, będę palić dalej te Tree Week, czy jak one się tam nazywają, natomiast no, najbardziej mi te odpowiadają, te w brązowym szkle. Ozdoby świąteczne powoli się pojawiają. Tutaj jest u mnie nowość, czyli właśnie taka girlanda. Ona jest z...
Z Castoramy, tak, z Castoramy, girlanda z takimi dodatkowymi elementami w postaci szyszek, żurawiny, końcóweczki mamy białe, coś a la śnieg. Totalny spontan, brakuje mi tutaj jeszcze tylko takich światełek, maleńkich światełek LEDowych. I myślę, że albo znajdę, może jeszcze gdzieś mam takie światełka z bateriami, z timerem, bo chciałabym, żeby te światełka same się zapalały, żebym ja nie musiała za tym ciągle tak chodzić. I owinę sobie tymi światełkami tą girlandę i ona się tutaj będzie zapalać. Trochę nam zasłania ten telewizor, ale to nic nie szkodzi. Niestety telewizora nie da się podnieść. Też na tej nóżce, na której stoi, nie da się jej regulować, więc no trochę szkoda. Ale i tak to ładnie wygląda, właśnie o taki efekt mi chodziło, więc no jestem zadowolona. Girlanda jest oczywiście sztuczna, będę ją po prostu wyciągać co roku, ale wydaje mi się, że wygląda całkiem naturalnie. Podoba mi się to, że ona już jest tak ozdobiona, bo tak to miałabym problem, żeby ją jakoś przystroić, żeby to w miarę jakoś znośnie, ładnie wyglądało, a tak to no podoba mi się, jak jest od razu tak przyozdobiona. Powoli ozdoby świąteczne wyciągamy, no mamy już koniec listopada i myślę, że w tym tygodniu będziemy znosić kartony z kolejnymi ozdobami świątecznymi. Póki co ja biorę się za sprzątanie, bo tutaj mam pranie do poskładania, pranie też kolejne do zrobienia. I jeszcze Wam chciałam, słuchajcie, powiedzieć odnośnie rzęs, bo to jest ostatnio u mnie ewenement. Ja nigdy tak długich rzęs nie miałam. Od jakiegoś czasu bardzo regularnie używam odżywki do rzęs od Elever Cosmetics i moje rzęsy, słuchajcie, są takie długie, to jest rekord. Ja nigdy tak długich swoich rzęs nie miałam i one jeszcze się tak ładnie układają. I nawet są też delikatnie wywinięte, chociaż jeśli chodzi o laminację, to ja byłam, ja wiem, początek września, czy może koniec sierpnia, chyba we wrześniu byłam. I delikatnie ten skręt się u mnie utrzymuje, ale moje rzęsy są tak długie, gdybym poszła teraz na laminację, to boję się, że mogłyby być za bardzo skręcone i rzęsy mogłyby dotykać powieki. Planuję iść na tą laminację, ale nie wiem, może tak przed świętami, w połowie grudnia i poproszę dziewczynę, żeby zrobiła to tak delikatnie, żeby nie były tak mocno podkręcone, bo Naprawdę rzęsy moje w tym momencie są tak długie, tak odżyły, tak się super zregenerowały. Jestem mega zadowolona. Także odżywka od Elever Cosmetics, Elever Lash daje radę. Dodatkowo też bardzo lubię ten tusz, też a propos już pozostałych rzeczy od Elever, bo też pytacie na przykład, czy cały czas używam podkładu, to tak, jak najbardziej. Ja w tym momencie mam jeszcze nowy odcień Sand, który jest cieplejszy. Na ten moment cały czas używam koloru Ivory. On jest leciutko żółty, natomiast dla bledszej skóry, bo ja już nie jestem tak mocno opalona, używam jaśniejszych podkładów i w tym momencie ten odcień Ivory pasuje mi idealnie. Niezwykle trafiony odcień na zimę dla mnie. Cały czas używam, tutaj jest kolejna buteleczka z jaśniejszym jeszcze odcieniem porcelanowym. Tutaj macie tusz też od Elever Cosmetics Extraordinary Volume. Tusz, który ma silikonową szczoteczkę i sprawia, że rzęsy wyglądają naturalnie, nie są przerysowane, wydłuża i też ładnie rozdziela. Z nowości, jeśli chodzi o Elever, no to pojawiła się gąbeczka. Gąbeczkę też mam i swobodnie sobie używam i nakładam podkład właśnie Elever tą gąbką, ale na sucho. Ja jej nie moczę. Ja nakładam podkłady na sucho, bo mam wrażenie, że wtedy lepiej trzymają się skóry, to raz, nie są tak rozdwodnione, mają mocniejsze krycie i lepiej jakby wypełniają pory, dają fajniejszy taki efekt wygładzenia na skórze, nakładając gąbką na sucho. Na mokro, powiem Wam, ostatnio po prostu nie lubię, ale ostatnio już chyba nawet od 2 lat albo 3. Z nowości pojawił się też żel do mycia twarzy. I to jest żel, to nie jest żadne mleczko, natomiast jest bardzo delikatne, fajne i dobrze domywa makijaż. Mnóstwo kosmetyków tej marki jest naprawdę bardzo fajnych i pozytywnie zaskakują. Ja jestem bardzo zadowolona z podkładu, z odżywki, też z kremu pod oczy, który zresztą bardzo lubię, bo jest nawilżający i taki odżywczy, niezwykle treściwy. I kolagen do picia, słuchajcie, o smaku neutralnym też jest godny polecenia. Osoba, która stoi za tworzeniem tych kosmetyków, wydaje mi się, że naprawdę ma pojęcie, wie co robi i te kosmetyki są świetne. Więc gdybyście miały ochotę skorzystać, sobie coś zamówić, to możecie skorzystać z mojego kodu rabatowego na hasło Aleandra. Otrzymacie 20% zniżki.